Ciężka, codzienna praca, a szczególnie kiedy to robisz sercem, musi przynieść efekt. W minionym sezonie zdobyliśmy mistrzostwo piątej ligi. To nie tylko awans. To sygnał, że jesteśmy na właściwej drodze, aby budować przyszłość klubu.
Akademia Piłkarska Garbarni Kraków rośnie razem z klubem. Mamy dziś czternaście drużyn młodzieżowych, z których starsze rywalizują z sukcesami w ligach od regionalnych po wojewódzkie. Otworzyliśmy również grupę dla najmłodszych. W klubie mogą ćwiczyć już dzieci od czwartego roku życia. Z dumą patrzymy na dziesięciu młodzieżowców z naszej Akademii Piłkarskiej, którzy są częścią drużyny seniorów. Liczymy, że to właśnie wychowankowie będą przyszłością Garbarni. Jednak szkolenie to nie tylko treningi, to wartości, przyjazna atmosfera i rozwój zawodnika nie tylko sportowo, ale również mentalnie. To także relacje poza boiskiem, wspólne Mikołajki, zakończenie sezonu. To wydarzenia, które integrują wszystkich, od najmłodszych zawodników po ich dziadków. Rodzice i opiekunowie naszych zawodników mają także dostęp do siłowni, biorą udział w zajęciach sportowych oraz organizowanych spotkaniach o zdrowiu i motywacji. Wszyscy razem tworzymy środowisko, które wspiera młodych.
Bardzo dziękujemy za wsparcie i zaufanie. Dziękujemy zawodnikom, trenerom, kibicom, rodzicom i wszystkim osobom wspierającym klub. Wspólnie budujemy przyszłość Garbarni. Bo w Garbarni każdy jest jak brat, jesteśmy drużyną, co w piłkę dobrze gra.